Mama Sabina, córka Agata, kłodnickie parafianki, które chyba mogę tak powiedzieć na stałe wpisały w swoje życie, a przynajmniej w swoje wakacje, halembską pielgrzymkę.
Tak, to rzeczywiście no już taka tradycja rodzinna. Nie wyobrażamy sobie jakoś tak tych wakacji tego roku bez pielgrzymki, bo to ja wiem, że to się powtarza bardzo często i jak się zagląda do tych wywiadów, czy z trasy pielgrzymkowej, czy jak ktoś mówi, to, to, to najczęściej ludzie mówią, że to jest taki power i taka energia na, na cały rok, ale to rzeczywiście tak jest. I, i to jest to, za czym się tęskni, o czym się myśli cały rok. Teraz jeszcze przez te spotkania comiesięczne to już w ogóle tak pięknie wrosło. Nie zawsze nam się udaje być, ale to przynajmniej online'owo się staramy albo jakoś sami. Płyty są też z różnych pielgrzymek, więc, więc często też sobie puszczamy, słuchamy.
Słuchamy.
Ale ja osobiście cieszę się, już teraz Kłodnicka, dużo, wiele lat Kłodnicka, na początku Halembska troszeczkę, ale tak sercem Kłodnicka. Wrosłam w te pielgrzymki i to, co, z czego jestem bardzo dumna i z czego się bardzo cieszę, to to, że, no, że zaraziłam tym trochę dzieci swoje. <laughs>
I właśnie o to chciałam jeszcze zapytać, bo e, wiemy, że na pielgrzymkach towarzyszą ci i e, najmłodszy Karol, i nastolatek Paweł, i dorosła już Agata. Jak to zrobić, żeby zarazić, zarazić miłością do pielgrzymki dziecko w każdym wieku?
Nie wiem, to w zasadzie chyba y, sobą, tym, że się tym żyje, że ja jakby nie planuję tej pielgrzymki przez cały rok, nie mówimy o tym też, to jakby wychodzi naturalnie i może też przez to, że dzieci widziały, że ja y, y, chodziłam, y, jak dzieci były małe, to chodziłam sama, dzieci zostawały z dziadkami albo, albo z mężem. Y, A potem jak już się dało, no to zabierałam ich ze sobą i to nie było tak na początku rzeczywiście, że oni szli z entuzjazmem i, i, i nie, czasami było trudno, bo, no bo to już jakby na początku ciężko, bo to nogi bolą, bo to coś innego się dzieje, ale oni tak też wrośli w tą atmosferę i tak im się to spodobało, że to myślę, że Agata też o tym trochę powie, że, no, że też w to wrośli. I też już teraz jak mówimy o pielgrzymce, to już sobie nie wyobrażamy, że, że, że nie pójdziemy, że nie pójdziemy razem. Powiem szczerze, że z tymi najmłodszymi jest rzeczywiście najtrudniej, bo myślę, że wszystkie mamy, które chodzą z tymi maluchami na pielgrzymkę, a powiem, że jak chodziłam jako nastolatka, to kiedyś tak nie było, nie było tych dzieciaków małych tak widać podczas drogi.
Teraz są lepsze wózki.
Teraz jest, tak, teraz są wózki i jakoś tak to się zaczęło i rzeczywiście tych dzieciaki widać. Może też przez to, że, jak, że, że jeżdżą kierowcy i, i ja mam gdzieś tam z tyłu głowy, że się nie boję, że jak Karol nie wytrzyma na przykład tempa, to ja wiem, że bezpiecznie ktoś go podwiezie do tego miejsca naszego postojowego i, i, i że się tam spotkamy. Natomiast dlaczego to jest logistycznie najtrudniejsze? No bo w dzieciach jest dużo energii i dużo poweru. I kiedy my tam szukamy gdzieś tego momentu, żeby odpocząć fizycznie troszeczkę, no to tutaj jeszcze jest ten maluch, którym trzeba się zająć, trzeba mu zająć czas, żeby on się nie nudził, bo on jeszcze ma oczywiście niespożyte pokłady energii.
Bardzo dobrze powiedziane, mimo że doświadczenia nie mam, to właśnie tak obserwuję i myślę, że to tak dokładnie jest. A powiedz mi, Agata, jak to wygląda z twojej perspektywy? Od mamy zaraziłaś się tą, nie wiem, czy miłością, czy radością pielgrzymowania, czy, czy jakoś inaczej to było?
No to i miłością, i radością, ale zaczęło się od takiego zazdroszczenia mamie, jak witaliśmy ją na Halembie już po pielgrzymce i nawet nie rozumiałam do końca tego wszystkiego, ale już jak byłam taka mała, to, to mi się to podobało i jak wszyscy tak szli razem i śpiewali i byli szczęśliwi i dostawali potem kwiatki, no i to, to było takie fajne. Potem mama mnie wzięła, no faktycznie na początku się tak trochę zraziłam tym, tym może tempem, ale w ogóle, że mnie tak nogi bolą. No, ale zawsze mogłam coś zjeść <laughs> i potem było fajnie. No a teraz to po prostu też sobie nie wyobrażam w ogóle takiego zwieńczenia wakacji inaczej niż przez, przez pielgrzymkę, takie wyciszenie.
I już nie chodzisz tylko dla kwiatków?
Nie, <laughs> nie, absolutnie. Też dla piosenek. No przede wszystkim, no nie, że dla siebie, ale to, to, to trochę tak, tak jest, że i dla siebie, i dla innych, dla modlitwy, dla wyciszenia, relaksu i, i wszystkiego. Takiego przeżycia duchowego.
To chciałam cię jeszcze zapytać o jedną rzecz, bo no nie czarujmy się, ale dziewczyny w twoim wieku spędzają wakacje nad morzem, w górach, wyjeżdżają za granicę, a ty spędzasz tydzień wakacji z mamą. Tak?
No nie tylko z mamą, ale ja to lubię i no, rodzina jednak jest taka bardzo ważna <laughs> chyba, więc absolutnie nie czuję się jakaś wybrakowana, tylko wręcz przeciwnie.
Fantastycznie, bardzo wam dziękuję za to podzielenie się takim e, świadectwem rodziny, takim, takim dobrym, e, dobrym wzorem rodziny. E, to może jeszcze jakieś dwa słowa zaproszenia na tegoroczną pielgrzymkę?
Tak, z całego serca zapraszamy wszystkich na tegoroczną pielgrzymkę. Jak ktoś jeszcze nie był, to tym bardziej, bo zarazić się pielgrzymką jest bardzo łatwo i to w każdym wieku, proszę się nie bać. I mówię to i do, do nastolatków, ale mówię też do osób w średnim wieku i tych trochę starszych, tych starszych osiemnastolatków, bo kondycja nie jest ważna, jest wiele osób, które chętnie pomagają, jest życzliwość, atmosfera jest cudowna, a spotkanie z mamą, kiedy się do niej przyjdzie o własnych siłach, to jest rzecz bezcenna i tego się nie da powiedzieć żadnymi słowami, także my tylko z naszej strony możemy powiedzieć, że to umacnia i daje siłę i energię na, na całe życie.
Kondycja nie jest taka ważna może.